Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Mephisto i witam Was w kolejnym odcinku z serii Trik Magiczny z wyjaśnieniem. Dzisiaj zaprezentuję Wam trik, którego nazwy niestety nie znam, nie znalazłem, jednak bardzo mi się spodobał i postanowiłem, że zaprezentuję go Wam. Trik jest ogólnie bardzo prosty i jest dość dziwny, ale fajny. Tak więc pierwszym zadaniem dla widza jest to, żeby powiedział stop. Stop? Dobra. O Jezu, jeszcze raz. Przykro mi. Coś mi nie wyszło. Jeszcze raz. Mów stop. Stop? Dobra. Kolejny raz. Stop? Dobra. Proszę. Jeszcze raz. Tu? Dobra. Proszę. No i jeszcze raz. Tu? Okej. Dobra. Sprawdźmy, jakie karty wylosowałeś. As karo, as pik, as trefl i as serce. Zapraszam do objaśnienia tego otóż triku. Witam Was w wyjaśnieniu tego triku. Pierwszą czynnością, jaką będziemy musieli wykonać, to wyciągamy z dużej, pełnej talii kart 4 asy. Następnie kładziemy je na samej górze i wykonujemy fałszywe tasowanie, które Wam przedstawiałem w poprzednim odcinku. Czyli bierzemy połowę, tak mniej więcej. O Boże, rozlatują się. I robimy w ten sposób, że na końcu ląduje parę kart. Mi trochę wychodzi jeszcze dużo, jeszcze tego dokładnie nie przeliczyłem. Tak więc nadal mamy u góry 4 asy. Tak? Tak. Następnie układamy je w ten sposób, łapiemy karty w ten sposób i każemy i nakładamy, co bardzo ważne, o Jezu, łapiemy jedną ręką tak, a drugą tak. Nie musimy aż tak bardzo. Ważne to, żeby kciuk na przykład tu położyć, to wtedy już mniej będzie, nie będzie aż tak to widoczne. Następną rzeczą jest to, by poprosić drugą osobę, widza, aby powiedział stop przy którymś momencie, żebyśmy się zatrzymali, na przykład w tym momencie. Następnie, trzymając to, ściągamy i nakładamy na to. Tak? Zdejmujemy i jest tutaj as. Jeszcze raz, tym razem w następnym. Raz, dwa, trzy, cztery, stop. Teraz w ten sposób. Cyk, cyk, cyk. I zdejmujemy. Jeszcze raz.
Cyk, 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 cyk. Jak to szybko zrobimy, to nie będzie widać. Mam nadzieję, że nie było widać. Teraz pewnie cofniecie i sprawdzicie, czy było widać i rzeczywiście było widać. Jednak o to chodzi, że widz nie zwraca na to uwagi. No i teraz, zdejmując w ten sposób karty, mamy o tutaj 4 asy. Cyk, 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 bo nie widać. No. Na tym sobie polega ta sztuczka. Sztuczka jest prosta, ale rzeczywiście ma swój efekt. <laughs> Jak pokazałem to jednej osobie, to też padło na kolana. Tak, ma to trochę w tradycji. Ale to dość łatwowierna osoba, to może dlatego, ale innym osobom też się bardzo podobała ta sztuczka. Niezwykle, tak więc zapraszam Was do pokazywania tej sztuczki. Prócz tego, nie mówiłem tego w poprzednim odcinku, ale oczywiście jeśli macie jakiś kłopot, piszcie do mnie maila, piszcie komentarze. Jeśli Wam się podoba ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi trikami, które tutaj na pewno się będą pojawiały, po prostu subskrybuj mój kanał. A, i jeszcze jedną rzecz. Jeśli lubisz let's playe z gier, to zapraszam Was na mój drugi kanał, który jest pod nazwą Mephisto1230, chociaż jest tam napisany MrMephisto. Najłatwiej właśnie znaleźć pod nazwą Mephisto1230, bo taka była pierwotna nazwa. I to było na tyle. Dziękuję. Do następnego.